Maria Jolanta Słowińska-Szkwarek. Wszystko o mojej matce. Dzisiaj przypada trzydziesta piąta rocznica śmierci mojej mamy. Drobna, krucha, niepozorna, zawsze potulna, ustępująca nawet własnemu cieniowi. Broń Boże nie dotknąć, nie urazić. W swoje wątłe ramiona przygarniała wszystkich, wrażliwców, nieudaczników, chromych, czarnych i białych. Bliźniego swego mówiła: kochaj, to rasa ludzka. Między nocą a nocą dźwigała sama ciężar dnia i chroniła świat od niepogody. W wiosenny dzień niespodziewanie i bezszelestnie zgarnęła swój cień i przeszła na lepszą życia stronę. Zostałam bezbronna.